Historia bomby atomowej zaczęła się na długo przed Hiroshimą. Przełomu dokonano w XVIII wieku. Wtedy to Martin Klaproth odkrył radioaktywny pierwiastek, który miał stać się nadzieniem broni jądrowej – uran. Później inni naukowcy szczegółowo opisali rozszczepienie jądra atomowego. Niestety wyniki ich pracy służyły interesom wojska i pomogły mu realizować cele, których skutki są znane. Dziś prawie 15 krajów posiada broń jądrową. Rządzący wcale nie chcą się jej pozbywać. A najgorsze jest to, że liczba bomb może jeszcze wzrosnąć. Kiedyś stworzenie jednej bomby zajmowało dziesięciolecia. Obecnie przy sprzyjających finansach i odpowiedniej technologii można je tworzyć masowo, chyba że się mylę. Dziś dowiesz się, kto odpowiada za równowagę nuklearną, ile lat powstaje projekt broni i jak w ogóle powstaje bomba atomowa. Odcinek stworzony wyłącznie w celach edukacyjnych. Czym można wypełnić bombę atomową? Najlepiej izotopem uranu lub plutonu. Ale jeśli ktoś dziś zdecyduje się rozpocząć produkcję broni jądrowej, to będzie musiał zachować to w tajemnicy. Pluton nie wchodzi więc w grę. Ten pierwiastek nie występuje naturalnie, a powstaje w reaktorze, którego ciężko ukryć w piwnicy. Pozostaje więc tylko uran. Uran 238 jest jedynym izotopem, który nie jest produkowany syntetycznie. Jest on jednak bezużyteczny do budowy bomb atomowych. Aby uzyskać wymagany izotop uran 235, musimy wzbogacić naturalny uran lub, prościej mówiąc, przetworzyć go. Skąd wziąć surowce? Obecnie pierwiastek ten produkuje się komercyjnie na całym świecie, a proszek uranowy można kupić pod nazwą Yellow Cake. Niektóre kraje, takie jak Iran, go produkują, a niektóre kupują go od kazachskiej firmy Kazatomprom. Jeden ładunek nuklearny wymaga 50 kg czystego uranu 235. To ponad 6,5 tony Yellow Cake. A biorąc pod uwagę, że bombę trzeba przetestować, będziemy potrzebować co najmniej 3 materiałów wybuchowych. To tyle co 20 ton prochu. Ale zakup to nie jedyne wyzwanie. Trzeba go przetransportować i znaleźć miejsce do przechowywania, choćby w jakimś ośrodku nuklearnym. A pamiętaj, że to ścisły sekret. Iran podołał zadaniu i przechowuje swoje zasoby w pięknym mieście Isfahan. Turyści nawet nie wiedzą, że przechadzają się po beczce prochu. Ale to bezpieczne, dopóki uran nie zostanie wzbogacony, a to bardzo pracochłonny proces.
Jak wzbogaca się uran? Polega to na rozszczepieniu atomów i oddzieleniu potrzebnego izotopu U-235. W tym celu uran musi osiągnąć ogromną prędkość. Potrzebujemy urządzenia zdolnego obracać się dziesiątki tysięcy razy na minutę. Wirówki. Jest to bardzo skomplikowana maszyna, składająca się z wielu trudnych do zdobycia części. Grupa dostawców jądrowych kontroluje eksport sprzętu, w tym części wirówek. Ale istnieje też podziemny łańcuch dostaw – przemyt. Ponieważ jednak czarny rynek nie jest zbyt rzetelny, niektóre kraje opracowały własne sposoby pozyskiwania sprzętu. Na przykład Korea Północna stworzyła w Chinach firmę fasadową o długiej nazwie Shenyang Aircraft Group Dandong Import and Export. Ten łamaniec językowy był niemal całkowicie identyczny z nazwą jednej z chińskich firm prawniczych. Ta zmyłka pozwoliła Korei Północnej importować elementy i pozostać niezauważoną. Tyle zachodu o byle wirówkę. A do wzbogacenia uranu potrzeba ich tysięcy. Razem tworzą swego rodzaju potok, przez który przepływa gazowy uran. Dobra, załóżmy, że ten żmudny proces mamy za sobą. Zadanie wykonane. Potrzeba roku, aby uzyskać 50 kg uranu niezbędnego do eksplozji. Oczywiście wykluczając możliwość awarii, wypadków lub robaka komputerowego. Takiego jak Stuxnet. W 2010 zaburzył on działanie setek irańskich wirówek i znacznie spowolnił cały system. Ale mniejsza, mając jedynie odpowiednią ilość wzbogaconego uranu, nic nie zdziałamy, bo trzeba go gdzieś umieścić. Ile zajmuje zaprojektowanie i produkcja bomby? Oto John Coster Mullen, kierowca ciężarówki z Wisconsin. Jest on też znany z tego, że stworzył bomby Little Boy i Fat Man, które zniszczyły Hiroshimę i Nagasaki. Coster Mullen spędził 19 lat, tworząc ich szczegółowe projekty. Obie były bombami implozyjnymi. Zawierały wzbogaconą kulę uranową, a dookoła konwencjonalne materiały wybuchowe. Detonator wyzwalał serię jednoczesnych małych eksplozji. Pod ich wpływem kula znajdująca się w środku mogła się skurczyć i osiągnąć masę krytyczną. W efekcie doszło do ogromnego wybuchu. Niewielki zespół współczesnych naukowców z doświadczeniem w fizyce i inżynierii może zaprojektować taką bombę w kilka miesięcy, albo i szybciej, jeśli zaoszczędzą czas dzięki dostawie jedzenia i darknetowi.
Gdy projekty są gotowe, nadchodzi najbardziej niebezpieczna część – produkcja. Przez cały ten czas wzbogacony uran pozostaje w stanie gazowym, a trzeba przekształcić go w metal. Aby to zrobić, naukowcy używają wody, kwasu fluorowodorowego i magnezu. Przetworzonemu metalowi nadaje się pożądany kształt. W przypadku broni implozyjnej kształt ten to dwie półkule. Trzeba zachować ostrożność. Taka zabawa ze stanem fizycznym uranu stwarza bardzo wysokie ryzyko wypadku. Eksplozji nuklearnej. Może nie na wielką skalę, ale i tak całkiem sporą. Taką, która zniszczy laboratorium i zapoda osobom obsługującym urządzenie śmiertelną dawkę promieniowania. A to nie koniec przedsięwzięcia. Co zrobić z bombą po jej ukończeniu? Przed użyciem bomby jądrowej trzeba ją przetestować. Dziś testy te odbywają się pod ziemią. To jedyny sposób, by powstrzymać rozprzestrzenianie się radioaktywnego opadu. Trzeba więc wykopać wielką dziurę lub znaleźć opuszczoną kopalnię. Ale eksplozja i tak nie pozostaje niezauważona. Mimo braku grzyba atomowego, podziemny wybuch przyciągnie uwagę. Grupa Traktatu o całkowitym zakazie prób z bronią jądrową z siedzibą w Wiedniu monitoruje globalne sieci sejsmometrów i urządzeń do identyfikacji radioizotopów. Wykryją nawet najmniejsze eksplozje nuklearne. Nie da się więc uniknąć sankcji i kar. Taki los spotkał Koreę Północną. Kiedy kraj ten przeprowadził pierwsze testy nuklearne w 2006, ONZ nałożyło sankcje, które zaburzyły gospodarkę kraju. Jednak żaden kraj nigdy nie zniszczył swoich zapasów broni jądrowej z powodu sankcji. Zastosowanie takich środków jest równoważne ze schowaniem się za moskitierą przed tygrysem bengalskim. Tak, wiele krajów posiada broń nuklearną, ale żaden z nich nie chce jej używać. Prawdziwe zagrożenie stanowią korporacje. Obecnie są one potężniejsze niż wiele państw. Mogą współpracować z rządami wojowniczych krajów, prowadzić własne bitwy i o wszystkim decydować. Myślisz, że to przypadek, że gdy opowiada się smutne historie o końcu świata, to w tle zawsze widnieje jakieś logo.
That's right.